Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej kandydatów w wyborach do parlamentu, kandydatów reprezentujących Trzecią Drogę, a więc Koalicyjny Komitet Polska 2050 i Polskiego Stronnictwa Ludowego, kandydatów w wyborach zarówno do Sejmu, jak i do Senatu w tym okręgu wyborczym. Szanowni Państwo, w czasach, kiedy cały czas mamy do czynienia z kłótnią z jednej bądź z drugiej strony sceny politycznej, my proponujemy alternatywę, czyli trzecią drogę, po to, żeby można było rozwiązywać realne problemy, po to, żeby można było merytorycznie dyskutować i pracować, bo tych spraw do rozwiązania w naszym kraju jest bardzo dużo i niestety jeszcze przybywa. A to jest możliwe dzięki merytorycznej pracy w parlamencie naszych kandydatów, którzy ubiegają się o Państwa głosy. Myślę, że normalność w polityce jest możliwa. Myślę, że ta propozycja alternatywy trzeciej drogi to właśnie to rozwiązanie, do którego chcemy Państwa przekonać, bo znając kandydatów, którzy za chwilę będą się tutaj prezentowali, jestem przekonany, że to są osoby, które wniosą poprzez swoje doświadczenie rzetelną, realną i taką praktyczną i taką praktykę, którą wynoszą ze swojej pracy, która jest potrzebna w parlamencie po to, żeby te problemy faktycznie rozwiązywać. Znajdujemy się w Słupcy, w mieście, w które przecież bardzo mocno się rozwinęło dzięki różnym środkom, środkom z Unii Europejskiej, środkom pozyskiwanym z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego, czy też środkom pozyskiwanym z budżetu państwa. To wszystko jest bardzo ważne, ale <clears throat> w Słupcy, tak jak i w wielu innych miastach, jeszcze można wiele zrobić, korzystając chociażby ze środków z Unii Europejskiej, z których obecnie skorzystać nie możemy. Mam na myśli zablokowany Krajowy Plan Odbudowy. Myślę, że te środki są niezwykle potrzebne, żeby dalej rozwijać Słupcę, żeby rozwijać powiat słupecki, ale również całą Wielkopolskę i na to zwracam uwagę. Ale też chcę Państwu powiedzieć, jako wicemarszałek województwa wielkopolskiego, który często bywa również na tym terenie, że daję Państwu rękojmię, że to są osoby, które będą Państwa godnie reprezentowały w parlamencie. I to jest, myślę, bardzo ważne. Za chwilę te osoby się przedstawią, bo mamy tutaj kandydata do Senatu w tym okręgu wyborczym, ale również kandydatów do Sejmu. Ale pozwólcie, że powiem tutaj o panu Michale Pyrzyku, który jest burmistrzem Słupcy od wielu, wielu lat, a więc ma olbrzymi wkład, jeśli chodzi o rozwój miasta. Był starostą słupeckim, jest doświadczonym samorządowcem, który zna realne problemy mieszkańców. To nie jest tak, że on stąd wyjedzie i zapomni, skąd ma swoje korzenie. To jest absolutnie niemożliwe, a więc podczas rozmów z mieszkańcami będzie wiedział również, jakie są potrzeby, by je rozwiązywać. To jest niezwykle ważne, dlatego mówię o tym, bo znamy się z panem burmistrzem od wielu, wielu lat i ta współpraca jest na najwyższym poziomie. Zresztą wiele wspólnie udało się zrealizować właśnie z myślą o rozwoju tego miasta i tej części naszego subregionu. Dzisiaj prezentacja kandydatów, ale również 12 gwarancji Trzeciej Drogi. Tego, co chcemy zrealizować, a co z całą pewnością będzie miało wpływ na poprawę jakości życia mieszkańców w Wielkopolsce, ale również w naszym kraju. Dziękuję bardzo i bardzo proszę pana Michała Pyrzyka o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo panu marszałkowi Krzysztofowi Grabowskiemu za przedstawienie mojej osoby i jak również za współpracę na przestrzeni tych minionych lat. My jako Trzecia Droga mamy bardzo dobry program wyborczy. Spisaliśmy go w takich 12 punktach gwarancji Trzeciej Drogi. <clears throat> Nie jest to, proszę Państwa, licytacja na obietnice, na kwoty, tylko realny program, który pozwoli odejść od Polski marnotrawnej do Polski gospodarnej, tak żeby się nie pojawiały, nie dręczyły nas takie sytuacje, jak chociażby ta, którą mamy dziś na stacjach paliw, gdzie panuje chaos, gdzie jest masowa, można powiedzieć, awaria dystrybutorów, a tak naprawdę wiemy, że chodzi o brak paliwa, więc aby zapewnić bezpieczeństwo Polakom, takich sytuacji należy unikać. Tak jak powiedziałem, te nasze 12 gwarancji zostało spisanych w tym dokumencie, który za chwilkę Państwu przekażę. Ja chciałbym wspomnieć tylko o dwóch bądź trzech takich punktach, postulatach. Pierwszy związany jest z służbą zdrowia. Wszyscy płacimy wysokie składki zdrowotne, szczególnie przedsiębiorcy, a jeśli zajdzie taka potrzeba, no nie możemy dostać się do lekarza specjalisty, więc my w programie gwarantujemy, że jeżeli taka wizyta nie odbędzie się w ciągu 60 dni, to Narodowy Fundusz Zdrowia będzie musiał nam zrefundować koszty wizyty prywatnej. Dość płacenia po raz drugi z własnej kieszeni, te koszty musi na siebie przejąć Narodowy Fundusz Zdrowia. Jeśli chodzi o oświatę, dziś często jest tak, że o poziomie oświaty w danym miejscu decyduje samorząd, bo subwencja oświatowa no niestety nie wystarcza na pokrycie wszystkich kosztów związanych z funkcjonowaniem szkół, przedszkoli i dlatego my chcemy to zmienić, chcemy zagwarantować 6% produktu krajowego brutto na oświatę, tak żeby dzieci od najmłodszych lat uczyły się języka angielskiego, ale żeby nie było tego właśnie zróżnicowania, jeśli chodzi o zajęcia pozalekcyjne, o języki obce między gminą biedniejszą a na przykład gminą miejską czy gminą wielkomiejską i również to zakładamy w naszym programie. Kolejną kwestią jest kwestia uproszczenia podatków. Mieliśmy w minionym roku Wielki chaos również podatkowy, w zasadzie trzy systemy podatkowe działały w ciągu roku. My nie chcemy, aby obywatele byli zaskakiwani rozwiązaniami w trakcie roku podatkowego, czy przedsiębiorcy. Oni muszą działać w pewnych warunkach, dlatego chcemy ten system uprościć. Chcemy również wprowadzić rodzinny PIT. Polega to na tym, że im liczniejsza rodzina, ponieważ ten dodatek 500+ nie spełnił swojej roli, jeśli chodzi o przyrost naturalny społeczeństwa. My chcemy, aby podatek, który wielodzietne rodziny, rodziny liczniejsze nie będą musiały płacić, pomógł właśnie w tej kwestii, jeśli chodzi o demografię. Im liczniejsza rodzina, tym mniejszy podatek, aż do niepłacenia tych podatków w ogóle. Powiedziałem o trzech z tych 12 gwarancji. Oczywiście to nie jest cały nasz program. Wzbogacamy go o te kwestie, o których mówiliśmy wcześniej, czyli o emeryturę bez podatku, o tych propozycjach, które były zawarte w projekcie Uczciwa Polska, czyli dziedziczenie emerytury, własny kont chociażby dla młodych, czy praca, która się opłaca i nie opodatkowanie, nie oskładkowanie na przykład drugich umów dodatkowych dla tych, którzy są aktywni na rynku pracy, którzy chcą pracować. Jeśli chodzi o te 12 gwarancji, one zostały uzgodnione przez zespoły, przez naszych liderów i zachęcam do zapoznania się z nimi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i poproszę naszą kandydatkę, też reprezentującą powiat słupecki.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak, startuję z listy Trzeciej Drogi, z miejsca siódmego. Nazywam się Łechtańska Agnieszka. Jestem stąd, mieszkam w gminie Słupca, jestem przedsiębiorczynią, ale wcześniej też przez kilkanaście lat urzędnikiem, także znam problemy naszych mieszkańców, mieszkańców naszego okręgu. Ja oczywiście idę do Sejmu po to, żeby właśnie reprezentować przede wszystkim kobiety, dzieci, mieszkańców wsi. Generalnie to, z czym oni się też borykają. To, co wspomniał pan burmistrz, w tych 12 gwarancjach mamy również zapisane postulaty dotyczące i kobiet, i rolnictwa. Pozwólcie Państwo, że posiłkować się będę karteczką. W Sejmie mamy niespełna 30% kobiet, a spraw naprawdę bardzo dużo do załatwienia. Zmieńmy prawo aborcyjne, oddamy wtedy głos kobietom. W całym kraju zorganizujemy poradnie dla ofiar przestępstw seksualnych, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Zadbamy o to, aby kobiety mogły rodzić w każdym szpitalu ze znieczuleniem i bez bólu.
Zapewnimy dostęp do ginekologa i badań profilaktycznych w każdym powiecie. Młode dziewczyny już od 15 roku życia będą mogły samodzielnie umówić się do ginekologa. Sfinansujemy in vitro, by kobiety, które borykają się z problemem niepłodności, nie musiały martwić się o sprawy finansowe. Leki hormonalne, te do regularnego stosowania, jak również awaryjne, będą <clears throat> dostępne i refundowane. Wyrównamy płace. W zarządach i radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa zapewnimy parytety. Zapewnimy wsparcie samodzielnym rodzicom, osoby niepłacące alimentów nie będą mogły odebrać paszportu lub będą miały zatrzymane prawo jazdy. Zwiększymy ilość miejsc w żłobkach, żeby mamy i babcie nie miały dylematu, która z nich z dzieckiem ma zostać w domu, aby mogły być kobietami aktywnymi. Także cały czas będziemy wspierać kobiety i kobiety do przodu. Nasze postulaty to też bezpieczeństwo żywnościowe i polska wieś, ta zielona, niepodległa, czyli koniec z napływem niekontrolowanej żywności z Ukrainy. Uwolnimy potencjał tkwiący w polskiej wsi i rolnictwie. W czasie afery zbożowej państwo zawiodło polskich rolników i konsumentów. Zrobimy wszystko, aby rolnik był uwolniony od tak dużej biurokracji i uprościmy dopłaty bezpośrednie. Kaucjonowanie zboża na granicy i badanie na zawartość grzybów i pestycydów niezadowolonych, niezwolnionych w Unii, czyli będziemy przeprowadzać wszelkiego rodzaju badania oraz wszystkie systemy, które pozwolą nam na to, żebyśmy mogli przeprowadzić i badania, ale automatycznie nie wpuszczać na nasz rynek zakażonych zbóż, czy też niedozwolonych pestycydów. Bioasekuracja przy ASF powinna być zmieniona i musimy przywrócić produkcję tuczników. Pierwsze, po to, aby schabowy powinien być z polskiej świni. Drugie, żeby nie doprowadzić do jeszcze większej zapaści na rynku zbóż. 250 tysięcy gospodarstw padło w ostatnich kilku latach. To ludzkie tragedie. Maliny mają ceny poniżej opłacalności. To samo w niektórych przypadkach, w niektórych regionach jest z mlekiem, gdzie mamy złoty 20 za litr. PiS prowadzi do upadłości polskiego rolnictwa. Za chwilę będziemy mieć problem z jabłkami, ziemniakami, z każdym naszym płodem rolnym. Bo nikt nie szuka innych rynków zbytu a naszym towarem eksportowym są wizy Z orłem w koronie na bazarkach zamiast polskie produkty rolne uważane za jedne z najlepszych na świecie. Także, szanowni państwo, postaram się te postulaty i te grupy społeczne reprezentować w Sejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Szanowni Państwo, akurat w tym okręgu wyborczym możemy też zaprezentować Państwu kandydata w wyborach do Senatu, z czego się bardzo cieszymy. Jest to kandydat Trzeciej Drogi, ale chciałbym zauważyć, że to jest kandydat w ramach Paktu Senackiego, a więc popierany również przez naszych koalicjantów, przez partie demokratyczne opozycyjne jeszcze przez jakieś 2 tygodnie, mam nadzieję. Dlatego bardzo proszę, bardzo proszę.
Tak, to ja może podejdę, panie marszałku.
Tak.
Dzień dobry, szanowni państwo. Tak jak pan marszałek mówił, jestem kandydatem Paktu Senackiego, czyli kandydatem całej opozycji demokratycznej. Nazywam się Grzegorz Fedorowicz. Przyjechałem do państwa tutaj, do Słupcy, z sąsiedniego powiatu, to jest z Wrześni. Kim jestem? Jestem pułkownikiem i działaczem charytatywnym. Pułkownikiem służby penitencjarnej, który przez niemal 30 lat służył dla bezpieczeństwa obywateli. Na różnych stanowiskach służbowych byłem zwykłym funkcjonariuszem służby więziennej. Byłem szefem jednostki penitencjarnej przez 13 lat. Byłem szefem okręgu penitencjarnego wielkopolskiego oraz lubuskiego przez około 5 lat. I byłem też zastępcą dyrektora generalnego trzeciej co do wielkości służby mundurowej w Polsce. Od 3 lat jestem wolnym człowiekiem, mogę się realizować w różnych innych aspektach życiowych, między innymi w aspektach społecznych, a także charytatywnych. Można mnie śledzić na moim profilu facebookowym, gdzie możecie dowiedzieć się Państwo o różnych moich szalonych pomysłach i akcjach, które miały na celu pomoc dzieciom, a także osobom niepełnosprawnym, czy też uchodźcom wojennym. W Senacie, w parlamencie chciałbym się zająć oczywiście bezpieczeństwem, bo to jest coś, na czym najbardziej się znam. Jeżeli uda się wygrać te wybory, dostać do Senatu, będę jednym z dwóch, myślę, specjalistów w tym zakresie, ponieważ drugim kandydatem do Senatu jest generał Różański, który jest specjalistą w zakresie obronności i wojskowości. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że będziemy mogli zajmować się szeroko pojętym bezpieczeństwem państwa, szeroko pojętym bezpieczeństwem i funkcjonowaniem służb mundurowych, a także innymi sprawami, takie, które do Senatu należą. A myślę, tutaj najistotniejszą sprawą będzie pozyskanie funduszy z Krajowego Planu Odbudowy, o którym mówił tu przed chwileczką marszałek, czy też burmistrz Michał Pyrzyk. Szanowni Państwo, Proszę Państwa o poparcie, proszę o poparcie kandydata Trzeciej Drogi, ale jednocześnie kandydata całej demokratycznej opozycji. Dziękuję.